Jestem na półkoloniach o nazwie Lato w teatrze.
Na lecie w teatrze dzieją się takie różne gry, zajęcia, zabawy, takie przygotowania do teatru, można powiedzieć, takie do tego występu.
Dzisiaj jak szedłem do teatru, lato, lato w teatrze, to, to konik polny odskoczył mi i wylądował na twarzy mojej. Wystraszyłem się bardzo, że aż odskoczyłem.
Robimy dużo fajnych rzeczy, na przykład jakieś gry, gry fizyczne, psychiczne i takie tam.
Gramy w różne gry, mamy takie jakby ćwiczenia aktorskie, takie jakby plastyczne, fajne rzeczy.
No graliśmy, graliśmy, graliśmy.
A no, ja się zapisałam, bo lubię grać. Ja też.
Przed chwilą byliśmy na sali i musieliśmy się wcielić w różne postacie oraz robić rzeźby z innymi, um, innymi dziećmi.
Jest tu bardzo duży poziom wyczucia humoru.
Graliśmy w takie coś, że y, stworzyliśmy jakieś niestworzone historie, a jedna osoba musiała to narysować.
I na tym zamku jest wielki pieróg, i na tym pierogu jest wielki kot grający na bardzo słuchawkach. Obok niego jest kot, który gra nosem na flecie, a w środku jest kot, który robi czarną magię. Tak? Trzy, dwa, jeden, stop, bang! Wszystko jest.
Kontrakt to jest coś, czego musimy przestrzegać, żeby było bezpiecznie, żeby nic się nie stało.
Mamy jeszcze taki dzwoneczek u nas, że jeżeli ktoś ma jakąś potrzebną sprawę do obgadania, dzwonimy, zbiera się narada, konsylium inaczej i rozmawiamy przez dłuższy czas.
Jesteśmy w kręgu, to bierzemy goryla. Jest chwila dla, dla goryla. I wtedy jak ktoś ma goryla, to mówi coś i sobie go tak podajemy.
Po prostu mówimy, jaki masz dzień, jaką energię, tak to powiem.
Jest tutaj pełno dzieci i instruktorów też jest trochę. Wszyscy są zwariowani, ja też zresztą. I jest pani Agnieszka, <laughs> która jest ładna i ma fajne ubrania, ale nie można jej tutaj pokazać, chociaż to ona zadaje mi pytania.
Podoba mi się to, z jakim zaangażowaniem opowiadają o czymś instruktorzy, z jakim zaangażowaniem prowadzą te lekcje.
Ogólnie są bardzo mili, można do nich przyjść z każdą sprawą, nawet jakby to było coś takiego, czego się wstydzi, to nie ma czego. Jakby naprawdę są tak otwartymi ludźmi, śmiesznymi I zarazem też nie są groźni, ale trzeba przestrzegać zasad.
Oj tak, pan Świstak jest naprawdę fajny.
Świstakiem zawsze nie wiadomo, czasami, czasami coś opowiada, czasami coś w coś gramy.
Z panem Świstakiem będziemy nagrywać słuchowisko, jestem z tego bardzo zadowolony.
Słuchowisko jest o Jasonie, y, gwiaździe hip-hopu, który ma na przykład nauk jak dorośnie chomików, bo odbiła mu sława po tym, jak pokonał Eminema.
Pan Pedro jest naszym in instruktorem. Żongluje ogniem, nożami.
Z panem Marcinem przygotowywaliśmy się do finału i plakaty robiliśmy.
Niektóre plakaty mówili o wkurzaniu się przez to, że ktoś może się wymądrować. Albo był jeszcze jeden plakat od dziewczyn, na którym było napisane wyśmiewanie różnic, a mój plakat to był o wkurzaniu się, kiedy, kiedy słyszę, że Ukrainę niszczą.
Spektakl o kartonach, że jak nasz kolega najmniejszy chyba otwierał nas i my mówiliśmy swoją złość.
Złoszczę się, że niektórzy niczego ani nikogo nie szanują. Złoszczę się, kiedy mój brat mnie bije i kopie. A ja się złoszczę, yy, kiedy moja siostra ma sześć lat, a się zachowuje, jakby miała piętnaście.
Mój ma dwanaście, a zachowuje się jak dwa lata.
Świetnie się bawimy tutaj na pewno, to jest pewne.
Tu na tych zajęciach jest bardzo fajnie. Nie zostałem zmuszony.
Czasem myślę o finale. Sądzę, że to będzie duża sprawa i że na pewno się wszyscy przygotujemy, ale trochę się boję.
Nawet pytałem o rolę drzewa, ale było tylko takie e, śpiewające.
Czasem sobie tak pośpiewać pod nosem to przyjemnie mi jest, ale jakbym miał wyjść na scenę, to nie ma mowy.
Chciałabym napisać piosenkę.
Będę układać choreografię. Najprawdopodobniej będzie wyglądać tak, ale jeszcze nie wiem. Użyję pewnie jakiejś k-popowej piosenki, gdyż kocham K-pop.
Myślę, żeby na finał zrobić coś takiego mocnego, tylko że jeszcze nie mam pomysłu co, więc jeszcze na pewno będziemy myśleć i kombinować.
Coś o Pyskowicach, może jakaś legenda opowiemy. Coś takiego, mam taki dość ciekawy pomysł na to.
Myślę o spektaklu o superbohaterach.
Wolałabym, żeby finał był wzruszający, ponieważ em, takie wesołe to ja wolę bardziej wzruszające po prostu.
No, chyba każdy będzie miał rolę mówioną.
Finał będzie
Mam nadzieję, że ten finał będzie fajny.
dwudziestego ósmego ym, lipca.
dwudziestego ósmego w piątek o godzinie szesnastej tutaj w Mokisie w Pyskowicach.
Zapraszam wszystkich na finał.
Zapraszam!